Dzisiaj pokażę Ci listę technik na miksowanie wokalu od najlepszych do najgorszych, abyś wiedział, w które techniki warto w ogóle zainwestować czas. Także jeśli chciałbyś zobaczyć takie moje inne listy, daj znać oczywiście w komentarzu, a zobaczcie, jak to wygląda. Mam tutaj listy od S do D, gdzie będę dawał daną technikę według mnie, która jest najlepsza, czyli najlepsza to jest S, a najgorsza to jest D. Pamiętajcie, że do idealnego miksu możemy dojść w wiele różnych sposobów, ale uwierzcie mi, od piętnastu lat, kiedy robię ten miks, wiele po prostu technik wciąż jest najlepszych i dzisiaj przejdziemy przez wiele rzeczy, na które warto spędzić więcej czasu, a może które warto przegapić. Zaczynamy od korekcji. Korekcja, moim zdaniem, powinna znajdować się koło A, koło S. Na chwilę dam ją na A, ponieważ z korekcją możemy świetnie zbalansować wokal. Możemy zabrać jakieś dudnienie, jeśli za bardzo syczy, możemy go poprawić, zbalansować. Korekcja powinna być opanowana przez każdego, kto chce profesjonalnie miksować wokal. Powinniście słyszeć te działanie korektora, ponieważ jest to świetne narzędzie, szczególnie gdy macie w swoich programach darmowe, które są rewelacyjne, plus na przykład T D R Nova, która jest świetnym darmowym korektorem. Idziemy dalej, idziemy do korekcji dynamicznej. Jest to tak naprawdę dość nowa technika w świecie audio, czyli po prostu dane pasmo na korektorze możemy kompresować. Coś troszeczkę jak kompresja wielopasmowa. Myślę, że dałbym to na B, czyli teraz, gdy działamy nawet na korektorze, który ma od razu funkcję korekcji dynamicznej, tak naprawdę robimy często dwie pieczenie na jednym ogniu, ponieważ możemy sobie skompresować jedno pasmo, bądź na przykład użyć tego w formie de-essera. Także myślę, że taka korekcja dynamiczna i posiadanie korektora, który ma taką funkcję, na przykład T D R Nova czy FabFilter, jest świetną, świetną opcją, no ale uda nam się zrobić dobry miks bez tego. Kolejna rzecz, utwory referencyjne. No i wydaje mi się, że to jest taki nasz S-tier, ponieważ gdy mamy jakkolwiek taką mapę, w którą stronę zmierzamy i używamy odpowiednio utworów referencyjnych, to on, te utwory referencyjne będą nam pokazywać dokładnie, jak użyć każdej z tych technik i czy idziemy w ogóle w dobrą stronę. Także ja bym na chwilę te utwory referencyjne zostawił jako S-tier, bo moim zdaniem dobre używanie ich może być dla was najlepszą mapą do dobrego brzmienia i później możecie sobie zadawać pytanie, czy dobrze użyłem tego korektora, czy nie, bazując na utworach referencyjnych. Kolejna rzecz. Technika, gdzie dajemy kompresję sidechain na podkład, gdy mamy podkład w jednym śladzie i wyzwalamy tą kompresję wokalem, czyli za każdym razem, gdy wokal wchodzi do tego kompresora na podkładzie, delikatnie ten podkład się ściszy. I moim zdaniem, no to jest takie raz wyjdzie, raz nie. Dałbym tą technikę na C, raz na jakiś czas ją używam, gdy rzeczywiście dostałem do miksu podkład, który jest w jednym śladzie, plus osobno wokale, podkład jest tak już zmasterowany, tak wypchany częstotliwościami, że muszę sobie jakoś poradzić, to wolałbym zacząć od korekcji nawet na podkładzie czy na czymś i zwol-, zwalniać w taki sposób miejsce, niż raczej tą kompresją sidechain. Może się sprawdzić, ale to nie jest technika, która sprawdzi się za każdym razem. Teraz presety.
Moim zdaniem presety na wokalu to jest, no myślę, że damy to na chwilę na C. Może to być dla ciebie jakkolwiek punkt zaczepienia, czy to używasz presetów na korektorze, czy na kompresorze. Jednak moim zdaniem tam, gdzie bym ewentualnie sugerował się presetami bądź zaczynał z gotowymi ustawieniami, to jest pogłos. Tam ciężko coś zepsuć. I bym powiedział, że używanie presetów to troszeczkę jak gotowanie bez przepisu, że nie wiesz tak naprawdę, czy już coś było posolone, czy nie. Może dodajesz sól, a tak naprawdę pieczesz ciasto. No każdy wokal jest inny, tak jak każdy przepis jest inny i każdy potrzebuje swojego własnego balansu i każdych swoich ustawień. Gdy miksujesz jeden wokal dziesiąty raz, jasne, możesz stworzyć swoje własne presety i mniej więcej nimi się sugerować, ale gdy miksujesz całkiem nowy wokal, to tak jakby ustawienie korektora czy kompresora powinno być robione od zera. I mamy A I. Czy robot zrobi za ciebie miks? Czy to będzie S-tier? No moim zdaniem nie teraz. Nawet jeśli mamy już jakieś od Ozona wtyczki, od iZotope'a, które są naszymi asystentami, to to wciąż są algorytmy, gdzie moim zdaniem na chwilę najlepiej to działa na etapie masteringu, no bo tam tylko pracują z jedną ścieżką, a tutaj, żeby tak naprawdę nam realnie pomóc, no potrzeba naprawdę bardzo dużej ilości jeszcze elementów, które musiały być zrobione, żeby realnie A I za nas miksowało. Jasne, są wtyczki, które są jakkolwiek pomocne, tak jak Sonible robi takie wtyczki, jednak tutaj mowa bardziej o takich asystentach, jak robi Ozone. Nigdy bym na nich nie polegał. Jasne, bym sprawdził, co robią, bym był ciekawy w ogóle, jak te algorytmy działają, ale nigdy nie polegałbym na tym jako główne narzędzie do miksu. Teraz przejdźmy sobie do kompresji. Kompresja moim zdaniem nie jest tak ważna jak korekcja, także dałbym ją na chwilę na B, ale bym powiedział, że dobre ustawienie no, korektora i kompresora to jest podstawa. Może dam kompresję na A na chwilę. Jest to najważniejszy element miksu, ale myślę, że jak dobrze zadbamy właśnie o korekcję, to to będzie ważniejsze w uzyskaniu dobrego brzmienia niż kompresja, ale kompresja później to wszystko jeszcze nam wyrówna. I z kompresją jest taki minus, że na początku jak zaczynamy, możemy z nią przesadzić i ciężko ją nam usłyszeć. Dlatego nie, zostawię ją na A, no bo dobrze opanowana kompresja po prostu zrobi nam świetną robotę. I od razu przechodzimy do kompresji paralelnej. Niektórzy mówią nowojorska kompresja, po prostu opcja, gdzie robimy bardzo agresywną kompresję i dodajemy troszeczkę tego sygnału do naszego wokalu, czyli robimy tą na przykład kompresję bardzo agresywną, że kompresuje ratio dwadzieścia i tam dwadzieścia decybeli kompresji, ale wmiksowujemy tylko pięć procent tego. Raz na jakiś czas to może być ciekawe, ale nie, nie dałbym tego do takiego mojego głównego łańcucha. Raz na jakiś czas to się może przydać, gdy wokal się nie przebija, ale dałbym to teraz na C. Teraz usuwanie szumów, czyli usuwanie zaszumionego wokalu. No moim zdaniem, gdy rzeczywiście pracujemy w studiu bądź z mikrofonem, który daje dużo szumu, no to gdy będziemy chcieli jakąkolwiek technikę tutaj użyć, no to będziemy mieć problem. Ale tylko bym używał tej techniki wtedy, usuwania szumów czy wtyczek, gdy realnie tego potrzebujemy, czyli realnie gdy to jest zaszumione, gdy realnie ten szum jest słyszalny, bo jak go nie usuniemy, a później damy jeszcze kompresję, no to będzie coraz więcej tego szumu w naszym sygnale. Dlatego szumienie dałbym gdzieś na B. Jest to świetna rzecz, no ale też raz na jakiś czas tego użyjemy, gdy rzeczywiście ten szum występuje. Teraz mamy automatyzację. I tutaj bym powiedział, że automatyzacja głośności na początku. Moim zdaniem to też jest technika warta przypisania do A. Czemu? Ponieważ dobra automatyzacja głośności może nam działać jak kompresor. Możemy samą automatyzacją wyrównać dobrze balans głośności wokalu. Kolejna rzecz. Możemy automatyzować na przykład oddechy. Gdy nie chcemy, żeby były takie agresywne, to możemy już na początku pracy z wokalem bardzo fajnie je wygładzić, a nie usuwać, bo wtedy możemy stracić naturalność, gdybyśmy je usunęli, a każdy oddech, gdy ściszymy, może realnie zrobić coś nam na plus w dalszej edycji wokalu. Plus dużo osób z tego nie korzysta, a taka automatyzacja głośności może być naszym najskuteczniejszym de eserem też. Jasne, nie używam tego jako główny de-esser, czyli usuwanie tych esek, ale najagresywniejsze wolę nieraz ściszyć, niż aby bardzo mocno wchodziły do de-essera, także daję tą technikę na A. Później mamy klasyczny de-esser. Moim zdaniem na wokalu bardzo potrzebny, gdy dobrze ustawimy miejsce, to moim zdaniem to jest technika na B. Jest to świetna technika de-esser. Możemy zrobić podobną rzecz korekcją dynamiczną, jednak de-essery są fajnie dostosowane pod T S-ki, mają często bardzo fajną funkcję, że słyszymy tylko to, co ucina i wybrać dokładnie ten moment, w którym te S-ki występują. Tylko, uwaga, uwaga, gdy dasz za dużo tego de-essera, może seplenić artysta, przez co nie możemy tutaj tego z tym przesadzić, dlatego zawsze, gdy używasz nawet tego de-essera, porównaj do utworów referencyjnych, do naszego S-tiera tutaj, do naszej tutaj najlepszej techniki na miks wokalu. To będzie ciebie kierowało. Kolejna rzecz, saturacja. Znowu, fajnie możemy wy-, wydostać harmonicznych, szczególnie z troszkę gorszych nagrań, co nam pozwoli, aby wokal przebił się przez podkład. Także moim zdaniem to też jest świetna technika i zasługuje na bardzo dobre miejsce na B. Limiter na wokalu. Jest to używane też w naszej branży. Jest to bardzo agresywna kompresja wokalu. Ja nie przepadam za tą techniką. Wiem, że dla niektórych działa, ale dałbym ją na C. Rzeczywiście, gdybym miał problem z bardzo mocnym przebiciem się wokalu, może raz na jakiś czas użyłbym tam limitera, ale nie byłaby to technika, z którą chciałbym każdy wokal miksować, bo mógłbym bardzo szybko go zepsuć. Teraz narzędzia typu Soothe, typu takich automatycznych usuwania brzydkich rezonansów. Moim zdaniem to może być game changer, szczególnie gdy używamy go na przykład w formie sidechainowej jeszcze, gdy wyzwalamy i na przykład zamiast tej techniki sidechain użyłbym Sootha, to on o wiele lepiej zadziała i może nam oszczędzić masę czasu, także myślę, że dobre używanie tych narzędzi może być również świetną techniką zasługującą na bardzo dobre miejsce. Teraz pogłos. Myślę, że pogłos może stworzyć nam też wokal, może dodać przestrzeni i myślę, że on powinien być tutaj na A, koło naszych klasycznych technik, czyli korekcja, kompresja, automatyzacja, pogłos. To powinien być nasz fundament od samego początku. Kolejna rzecz na wokalach, dwa kompresory. To też może być bardzo dobra technika i dałbym ją na B, ponieważ to może po prostu nam bardzo fajnie pomóc, bardzo fajnie zadziałać z wokalami często rapowanymi, popowymi, gdzie często tej techniki używa się w połączeniu kompresji bardzo delikatnej, jak na przykład emulacja L A dwa A, z bardziej agresywną, jak emulacja jeden jeden siedem sześć. I to może być bardzo fajna technika. Kolejna rzecz, typowo emulacje analogowe. Moim zdaniem jest to fajna opcja, ale na początku naszej przygody dałbym to na pewno na C, ponieważ jasne, fajnie przejść do emulacji analogowych, ale nie zrobimy często tym niczego więcej niż po prostu dobrym użyciem korektora czy kompresora klasycznego. Także moim zdaniem możemy to dodać do swojego narzędziownika, zastąpić może niektóre nasze korektory korekcją analogową czy kompresją analogową, ale moim zdaniem to powinno być gdzieś w późniejszej fazie nauki naszego miksu. Mamy teraz kompresję wielopasmową. Moim zdaniem tutaj możemy często szybko coś zepsuć. Jest to dobra technika używana poprawnie, ale ja często miksując wokal już używam korekcji dynamicznej. Częściej. Moim zdaniem dokładniej, szybciej mogę coś szybko zrobić, szczególnie, że mam tutaj upieczone dwie pieczenie na jednym ogniu, gdy używam korekcji i jeszcze tam dam korekcję dynamiczną. Także dałbym to na C. Jest to dobra technika, ale która nie wchodzi w taki mój główny wachlarz narzędzi, które używam. I teraz dwa de-essery. Jest to technika, która nieraz jest używana, gdzie mamy pierwszy de-esser gdzieś na początku łańcucha, a ostatni dajemy na końcu łańcucha. Używam tylko tej techniki w momencie, gdy to jest najszybsza droga, aby załatać problemy, na przykład gdzie saturacja dodała zbyt dużo esek, saturacja zbyt mocno to podbiła, czuję, że nie chcę wracać do pierwszego de-essera, to użyję drugiego de-essera i to też bym dał na C. Także widzicie, sama ta nasza lista pokazuje, że gdy będziemy używać utworów referencyjnych i bazować na fundamentalnych technikach, jak korekcja, kompresja, automatyzacja czy pogłos, możemy uzyskać już świetnej jakości brzmienia. A później jasne, możemy dodawać do naszego narzędziownika inne techniki, jak kompresja wielopasmowa, usuwanie szumów, de-essery, saturacja, S U V, dwa kompresory, kompresja wielopasmowa, ale nie zrobimy dobrego miksu, gdy nie poznamy tych fundamentów. Także jeśli zaczynasz, skup się tylko na tutaj technikach z A opartych o utwory referencyjne, które mam tutaj najwyżej, a później ewentualnie dodawaj. Myślę, że to będzie dla Ciebie bardzo fajna lekcja. Daj znać, czy tego typu filmy Ci się podobają. Ja chętnie nakręcę więcej takich filmów i daj znać może, czy o jakiejś technice zapomniałem, bo to są techniki, które ja gdzieś na co dzień używam, gdzieś są po prostu w wachlarzu y, mojego łańcuchu wokalnego. Także zostaw komentarz, daj znać, czy jaką kolejną w ogóle chciałbyś też listę i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymaj się, cześć.